To mamy klasę, klasa szablonowa, no niech będzie tutaj jakiś typ type, czyli ona może, ten wektor będzie trzymał, który jest wewnątrz ten typ type. To może być wektor intów, czego tam tylko chcemy. Więc możemy trzymać sobie tyle wartości, ile chcemy. I mamy dwa konstruktory. Taki, który przyjmuje std initializer list, właśnie tego typu, który podamy. I on będzie kopiował do tego wektora te wszystkie wartości z tej listy inicjalizacyjnej. Przy okazji jest takie po polsku, no lista initializer list to się tłumaczy no, jako lista inicjalizacyjna, natomiast to jest lista inicjalizacyjna konstruktora. Właściwie to samo, co nie? Może być problem z rozróżnieniem, więc tutaj jest std initializer list i jest też constructor initialization list, chyba tak to się nazywa. Dobra, mamy drugi konstruktor, który przyjmuje dwa takie, konkretnie dwie sztuki tego typu, zmienne a i b, no i wpisuje tam dwie wartości, nie więcej. Po co? Można się zastanawiać, natomiast taki mamy przykład. I mamy sobie obiekt C, klasy tej bar, będzie trzymać inty i wrzucamy cztery wartości. Który konstruktor zostanie zawołany? Myślę, że odpowiedź jest mega prosta. Wiadomo, że ten. Mamy teraz taką inicjalizację bez równa się, ale myślę, że to dalej nie stanowi problemu odpowiedź na pytanie, który z tych konstruktorów zostanie zawołany. Również ten sam. Ten, który przyjmuje initializer list. Bo to przyjmuje dowolną listę, czyli może akurat cztery elementy się tutaj wpisują. Co jeżeli będą dwa elementy? No, oto jest pytanie, bo również jest wołany konstruktor, który przyjmuje initializer list. To mogłoby być nieintuicyjne, bo wydaje się, że ten pasuje bardziej. No ale takie są zasady. Czyli ten z initializer list ogólnie ma, powiedzmy, wyższy priorytet, niezależnie od kolejności konstruktorów, one nie mają znaczenia, w jakiej kolejności występują w klasie. Przy tym przypadku też jest initializer list. Więc co zrobić, aby wywołać ten konstruktor? No jest tylko jeden sposób: użyć nawiasów okrągłych. I to jest ten przypadek, o którym gdzieś tam wcześniej wspominałem. To może być jedyny, to właściwie jest jedyny przypadek, kiedy jawnie byśmy chcieli użyć mimo wszystko nawiasów okrągłych. Czyli mamy w klasie już konstruktor, który przyjmuje initializer list, a my mimo wszystko chcemy tutaj sobie jakiś inny wywołać, który przyjmuje określoną liczbę sztuk tego typu. No. Przy okazji, co jeśli będzie to zawołane tak o, czyli z pustą listą? Chyba wiesz. Initializer list. Czy coś jeszcze tutaj mam? O, przy okazji, gdyby był domyślny konstruktor, to zostałby zawołany domyślny. Tutaj nie ma domyślnego konstruktora, czyli taki, który nie przyjmuje żadnych argumentów. A jak nie ma, to ten z initializer list.
Przy okazji, co jeśli tak zrobimy? Czyli to będzie... Tutaj powinien być chyba specjalizacja unique pointery, ale czego? Na int. Chyba się nie wyświetliło, bo HTML i źle sparsował tym razem tagi. Unique pointer bar trzyma unique pointery na int. Poprawię to. I chcielibyśmy tak sobie zainicjalizować, czyli dwa takie unique pointery wewnątrz utworzyć. Co się stanie? Nie wiem, czy pamiętasz, ale mówiłem, że to się nie uda, bo typy muszą być kopiowalne. Czyli to się nie skompiluje. I już. Ok, czyli konstruktor z initializer list ma zawsze wyższy priorytet, nawet jeśli inne konstruktory pasują lepiej.